Witam wszystkich. Dzisiaj będzie film, druga część treningu góry. Dobra, żeby nie przedłużać, bo już wiecie, jak te filmy wyglądają, będę nagrywał z treningu. Zaczynam od push pressa hantlem jednorącz. Push press, czyli wyjście z nóg, wyrzut. 3 powtórzenia, 3 serie po 3 powtórzenia. Tak przed wyciskaniem. Hantel 40 kg. Rozgrzewki nie nagrywałem. Nudna. Dobra, jedziemy. No, mamy zachwianie było. Dobra. 2 minuty przerwy i kolejna seria. Zaraz nagram drugą. Dobra, 2 minuty minęły. Nagram jeszcze drugą serię, trzecią już nie będę nagrywał. Dalej, hantel 40 kg, 3 powtórzenia push pressów. I lecimy na trzecią. Dobra, kolejne ćwiczenie. Spoto Press. Rozgrzewki nie nagrywałem. Teraz nagrywam serię główną. Pierwsza, 4 serie po 4 powtórzenia. Spoto Press, czyli sztangę zatrzymujemy powiedzmy na taką odległość przed klatką piersiową. Robimy pauzę i strzał do góry. Pauza to od 1, 2, 2 sekundy. Jak opuścimy na 2, trzymamy raz, dwa, strzał. 4 powtórzenia, 4 serie po 4, <coughs> około 3 minut przerwy między seriami. Na gryfie 120.
3 minuty przerwy i kolejna seria. Kolejne ćwiczenie. Pendlay row. X0, X0. Tempo, czyli szybko. Na 4 powtórzenia. Poszła rozgrzewka. 64, 74, 84, 94. Teraz jest stuwa. I to już dopiero się zaczyna seria. 4 serie po 4 powtórzenia. Takim tempem. Pierwsza seria i lecimy. 2 minuty przerwy. 2 minuty minęły i robimy serię numer 2. Nagram tylko dwie serie. Przy tym ćwiczeniu pamiętajcie o technice. Ciężar ciężarem, ale jak wiosłujecie, to nie ma podbijania nogami, czy takich ruchów nie można wykonać, bo rozpierniczycie sobie plecy. Ok, kolejnym ćwiczeniem i tym samym ostatnim, jakie wykonuję dzisiejszego dnia, jest to podciąganie na drążku wąskim chwytem, nogi w takiej pozycji tu z przodu, żeby brzuch był cały czas dopięty, żeby nie było czegoś takiego wygięcia w plecach. No i oczywiście robię to rampą, czyli mam rampę otwartą na 5 powtórzeń. Robię 5 powtórzeń bez obciążenia, 2 minuty przerwy. Zakładam piątkę, bo tak robiłem, 5 kilo, 5 powtórzeń, 2 minuty przerwy, teraz jest 10 kilo, 5 powtórzeń, tak długo, aż po prostu nie wykonam 5 powtórzeń. Dobra, jest 10 kilo, jedziemy. Pamiętamy jedną rzecz. Łopatki wypuszczane i od łopatek zaczynamy. Podciągamy się, aż drążek dotknie tutaj obojczyków. Nie jakieś półruchy. 2 minuty przerwy i zakładamy 15. Dobra, mamy czwartą serię. 15 kilo i znowu 5 powtórzeń.
Było ciężko. Ostatnie, ale poszło. 2 minuty przerwy, zakładamy 20. Zobaczymy, ile da się radę zrobić. Może 3 powtórzenia? To się okaże. No i dobra. To będzie już prawdopodobnie ostatnia seria, bo raczej 5 nie dam rady. Ale zobaczę, ile się da radę podciągnąć. Może z 2, z 3 powtórzenia z 20. Jak już jest jako to ćwiczenie, jako ostatnie, to wiosłowania, wszystko męczy ręce, męczy plecy, więc na pewno nie będziecie tutaj mogli poszaleć. Ale tak trzeba robić tą rampę, żeby wyszło około 5 do 6 serii, więcej też nie ma co. Dobra, lecimy. No i dobra. 3. 3 powtórzenia poszły. To już jest koniec treningu. Zobaczcie, 4 ćwiczenia. A trening zajął mi 1,5 godziny z rozgrzewką, która trwa gdzieś 15 do 20 minut, więcej nie robię. Ale jak już pisałem komuś w komentarzu, jeżeli jesteś osobą początkującą, to 4 serie po 4 powtórzenia to jest dla Ciebie za mała objętość, ale jeżeli na przykład robisz wiosłowanie tak jak ja na stówce, no to zanim się rozgrzeje, bo wiadomo, że jak kończę wyciskanie, to od razu nie przerzucam się i nie zapierdzielam stówą, tylko na 4 powtórzenia od razu wiosłowania. Tylko trzeba trochę przyzwyczaić układ nerwowy do innego ruchu, więc zaczynamy troszeczkę lżej i rozgrzewamy się do tej, powiedzmy, serii głównej na 4-4 powtórzenia, 4 serie po 4, żeby przyzwyczaić układ nerwowy i nie mieć jakiejś kontuzji, tak? Żeby to wszystko fajnie sobie pracowało, mózg się przyzwyczaił, mięśnie do nowego ruchu. I teraz zobaczcie, jeżeli jest powiedzmy te 4 serie po 4 powtórzenia i wrzucam 60, 70, 80, 90, to już mamy 4 serie na samym wstępie robione z jakimś tam większym obciążeniem. Powoli wchodzimy, więc objętość rośnie, dlatego też trening się wydłuża. Jeżeli bym na przykład robił przysiady tylnie, powiedzmy 300 kg, to sam trening przysiadów trwałby godzinę. Zanim się człowiek rozgrzeje i ma wykonać powiedzmy 283 serie po 3 powtórzenia, to jest powiedzmy taka długa droga do góry, że po prostu sama rozgrzewka już nabija objętości. Ale co innego, jeżeli ktoś robi tylko przysiad na powiedzmy 60 kg, no to co u niego za rozgrzewka będzie? Zrobi 40, 50, wrzuci 60, zrobi 4 serie po 4 i to będzie zbyt mała objętość, żeby w ogóle dla takiej początkującej osoby ten trening działał, żeby to jakoś działało na nią i żeby robił jakiś postęp. Dobra, tradycyjnie, jak macie pytanie w komentarzu, piszcie odnośnie ćwiczeń, czy po prostu jak chcecie coś, żebym nagrał nowego, więc też piszcie. Pozdrawiam, cześć.